Cześć, z tej strony Patrycja. Dziś przygotowałam dla Was krótką recenzję na temat termorobota iCoook firmy M P M. Jest to wielofunkcyjne urządzenie z funkcją Wi-Fi. A co można w nim przygotować? Tak naprawdę wszystko. Od zimnych po ciepłe dania, kremy, pasty kanapkowe, desery, koktajle. Można ugotować w nim ryż, kaszę, co tylko chcecie. W termorobocie iCoook panel sterujący jest w całości dotykowy. Po wybraniu przepisów wskakuje cała książka kucharska, a w niej przepisy ułożone alfabetycznie. Cała obsługa jest bardzo prosta. Należy wybrać odpowiednią potrawę, a na wyświetlaczu pokaże się cała potrzebna lista składników, etapy przygotowania krok po kroku, porady oraz informacja, które z akcesorii będą potrzebne. Wszystkie przepisy oprócz kolejności alfabetycznej przypisane zostały do odpowiednich kategorii. Super sprawą jest też możliwość dodania przepisu do ulubionych i można zajrzeć też do historii ostatnio przeglądanych przepisów. Kolejna opcja to ustawienia własne, czyli dowolne ustawienie temperatury, czasu pracy oraz prędkości obrotów. Można to wszystko ustawiać dotykowo lub za pomocą pokrętła. Można też skorzystać z ośmiu automatycznych programów. Ugniatanie, na parze, sous vide, gotowanie, szatkowanie, siekanie, turbo oraz waga. Wbudowana waga jest do pięciu kilogramów z dokładnością co pięć gram.
I na końcu aktualizacja przepisów. Przy każdej aktualizacji na wyświetlaczu pokazuje się komunikat. W ustawieniach znajdują się ustawienia sieci, język, informacje o urządzeniu i pomoc. Termorobot iCoook w zestawie posiada dzban ze stali nierdzewnej o pojemności trzy i pół litra, z czego użytkowa to dwa i trzy dziesiąte litra. Jest też dołączony koszyk do gotowania sypkich produktów, takich jak kasza albo ryż. Jest też nóż do siekania, wyrabiania i blendowania. Mieszadło do mieszania zup i innych potraw. Motylek, za pomocą którego można ubić pianę z białek, jakieś tam lekkie kremy, masła, majonez. Trzpień do zamocowania tarczy. Jest też dwustronna tarcza do krojenia w plasterki, a po obróceniu jej na drugą stronę do ścierania warzyw i owoców. Pokrywa z otworem umożliwiającym dodawanie produktów w czasie pracy robota. Jest też dołączona druga pokrywa z popychaczem, który pomaga podczas ścierania warzyw. Silikonowa łopatka, która ułatwia zebranie produktów ze ścianek dzbanka. Oraz plastikowa miarka z podziałką na dziesięć, dwadzieścia i trzydzieści mililitrów. Jak już wspomniałam wcześniej, jest możliwość gotowania na parze. Jest tutaj dołączone naczynie, które mocuje się na górze dzbanka. W takim zestawie znajduje się pokrywa, taca oraz całe naczynie.
Oprócz tych wszystkich dołączonych elementów termorobot iCoook firmy M P M posiada kilka dodatkowych funkcji. Funkcja rewers i interwał, zabezpieczenie przed włączeniem przy nieprawidłowym montażu urządzenia, uruchomienie urządzenia i zakończenie pracy sygnalizowane jest dźwiękiem. Jest też automatyczne wyłączenie urządzenia po pięciu minutach bez ruchu, a także na dnie zamocowane są gumowe antypoślizgowe nóżki, dzięki którym iCoook nie przesuwa się w czasie pracy. Po około miesięcznych testach śmiało stwierdzam, że iCoook to naprawdę świetny i solidny sprzęt. Przygotowywanie w nim potraw jest naprawdę dużo prostsze i szybsze. Świetnie sprawdza się w codziennym użytkowaniu, jest naprawdę bardzo łatwy w obsłudze i samodzielne tworzenie przepisów wcale nie jest takie trudne. Z całego serca polecam Wam termorobot iCoook firmy M P M.